Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.
Leszek Szymowski, witam Państwa bardzo serdecznie w moim programie O co chodzi? Wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację, że Państwo jesteście właścicielami domu i ja do tego domu przychodzę jako przedstawiciel Światowej Organizacji Gospodarstw Domowych. Przychodzę do Państwa z taką propozycją, żebyście Państwo wstąpili do Światowej Organizacji Gospodarstw Domowych, w zamian za co będziecie Państwo mieli gwarantowany ład, bezpieczeństwo, porządek i zdrowie. No, to Państwo skuszeni taką sympatyczną zajawką, sięgacie wtedy po jakieś zapiski, zapraszacie mnie na rozmowę i jesteście Państwo nawet gotowi przystać na moją propozycję, że za członkostwo w tej Światowej Organizacji Gospodarstw Domowych będziecie Państwo płacić jakąś tam składkę i potem patrzycie Państwo na warunki, które ja Państwu przedstawiam. No i te warunki są mniej więcej takie, że po pierwsze ja będę miał ostateczne prawo głosu w sprawie tego, kogo Państwo możecie do swojego domu wpuścić, a kogo nie. Drugi warunek będzie taki, że wprawdzie Państwo jesteście gospodarzami swojego domu, ale ja mam prawo narzucić Państwu odgórnie, jaki porządek ma u Państwa w domu obowiązywać. Po trzecie, wprawdzie Państwo jesteście gospodarzami w swoim domu, ale ja mogę Państwu powiedzieć, z kim macie Państwo sąsiadować w tym domu. Po czwarte, wprawdzie jesteście Państwo gospodarzami w swoim domu, ale ja mam prawo Państwu powiedzieć, w co macie Państwo się ubierać w swoim domu. Piąte, wprawdzie jesteście Państwo gospodarzami w swoim domu, ale ja mam prawo narzucić Państwu, co macie Państwo jeść w swoim domu, w jakiej ilości, jak często i tak dalej, i tak dalej. Szósty warunek taki, że wprawdzie jesteście Państwo gospodarzami w swoim domu, ale ja mam prawo Państwu narzucić, w co macie się ubierać. Jak często, na jakich warunkach, jakie kolorystyczne kompozycje stosować, jak często ubrania suszyć, jak często je prać i tak dalej, i tak dalej.
Warunek siódmy jest taki, że wprawdzie Państwo jesteście gospodarzami w swoim domu, ale ja mam ostateczne słowo w zakresie tego, jak powinniście Państwo dobierać meble do swojego domu. Co więcej, mam też prawo odgórnie narzucić Państwu, jakie te meble mają mieć kolory, czy barki albo szafki mają być zamykane na klucze, czy nie, ale wszystko to się odbywa w atmosferze wzajemnego szacunku i podkreślania, że to Państwo jesteście gospodarzami w swoim domu. No, gdybyście Państwo zapoznali się z tymi punktami takiej umowy, doszli do wniosku, że macie Państwo płacić za to, żebym ja Wam w Waszym domu wszystko narzucał, no to albo Państwo poszczulibyście mnie psem, albo Państwo byście kupili mi młotek, żebym sobie sam wypukał z głowy tego rodzaju pomysły, albo byście mnie Państwo wysłali do psychiatry i mielibyście Państwo rację, no bo ktoś, kto przychodzi z taką propozycją do właściciela gospodarstwa domowego, no to albo jest prowokatorem, albo wariatem, albo ma nie wszystkie klepki w porządku, albo coś z nim jeszcze gorszego jest nie tak. A tak właśnie mniej więcej, jak Państwu to przed chwilą przedstawiłem, wygląda propozycja członkostwa w WHO, czyli World Health Organization, Światowej Organizacji Zdrowia. Mówię o tym dlatego, że właśnie przy braku zainteresowania ze strony głównych mediów, polska delegacja jedzie do Szwajcarii, żeby wziąć tam udział w obradach na temat WHO, reformy WHO, członkostwa WHO, stowarzyszenia z WHO, nowych warunków, etc., etc. No tam właśnie w Szwajcarii, w Genewie ma zostać przemodelowana formuła WHO i nowe kraje, no, kraje członkowskie WHO, które dotychczas były członkami WHO, mają należeć do tej organizacji w zupełnie nowej formule. Ta nowa formuła zakłada przede wszystkim to, i to jest najważniejsza rzecz, że WHO będzie mogła podejmować decyzje na szczeblu ponadnarodowym, które państwa członkowskie będą miały obowiązek wprowadzać w życie, czy się im to podoba, czy nie, bez pytania się o zdanie swoich obywateli. I te dyrektywy będą musiały być w każdym z krajów członkowskich realizowane. Oczywiście w zakresie zdrowia. Ale problem w tym, że pod zdrowie można podciągnąć wszystko. Polski rząd oczywiście ochoczo pospieszył z deklaracjami członkostwa, z deklaracjami wzmacniania członkostwa, już z nieoficjalnych, rzadkich jakżeby, bo zwróćcie Państwo uwagę, że media się tą sprawą w ogóle niemal nie zajmują. Z rzadkich wypowiedzi przedstawicieli polskiego rządu można wnioskować, że Polska ochoczo się podporządkuje nowym wymaganiom narzucanym przez tą organizację. Te nowe wymagania narzucane przez WHO swoim nowym członkom są właśnie takie, że będą musiały część swoich kompetencji przekazać właśnie WHO, czyli inaczej mówiąc, WHO jako taka ponadnarodowa organizacja będzie ponad głową państw członkowskich wprowadzać dyrektywy w zakresie zdrowia, A państwa członkowskie będą musiały się tym dyrektywom podporządkować. Inaczej mówiąc, decyzje niezwykle ważne w sprawach dotyczących Polski i Polaków będą zapadać gdzieś daleko ponad naszymi głowami, a nam zostanie tylko to objawione, pokazane palcem, macie robić tak, bo i koniec. Tak, bo taka jest nasza decyzja. Tak i nie dyskutować. To jest sprawa skandaliczna. To jest oczywiście kolejny zamach na polską suwerenność. No, można dyskutować po traktacie lizbońskim, ile tej suwerenności mamy, bo o jednych sprawach decyduje za nas Bruksela, o drugich Waszyngton, teraz o trzecich będzie decydowała WHO, więc można byłoby w ogóle pokusić się o taką tezę, że tą niepodległość i suwerenność to my mamy w zakresie tego, czyim imieniem chcemy ulicę nazwać, bo poza tym to de facto nie mamy żadnej już suwerenności. Ale skupmy się teraz na WHO. Jaki będzie skutek tego członkostwa na nowych warunkach? Otóż pod pretekstem zdrowia WHO będzie wprowadzać swoje pomysły, które my będziemy musieli implementować. Jakie to są pomysły? Ano na przykład nakaz chodzenia w maseczkach. Ano na przykład nakaz szczepień. A to na przykład nakaz rejestrowania wszystkich chorób. A to na przykład nakaz rejestrowania wszystkich badań lekarskich. A to na przykład ogólnokrajowy rejestr ciąż. Był taki pomysł, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, kilka miesięcy temu się pojawił taki pomysł powołania instytucji, która miałaby rejestrować wszystkie przypadki ciąży. Każda kobieta, która zaszłaby w ciążę, musiałaby się tam rejestrować. Nie wiadomo po co, ale sobie to wymyślono. To jest pierwszy bardzo zły skutek tego, bo w zakresie naszego zdrowia, czy w zakresie indywidualnego zdrowia każdego z nas, to nie każdy z nas będzie podejmował decyzje. Będą one podejmowane ponadnarodowo, na szczeblu jakimś tam zupełnie nieznanym, ale ponadwarszawskim i każdy będzie musiał się temu podporządkować, czy chce, czy nie chce. Więc będzie to taki zdrowotny totalitaryzm. Dowcip polega jednak na tym, że to jest dopiero pierwszy stopień tej głupoty. Drugi polega na tym, to już możemy przewidzieć z prawdopodobieństwem przekraczającym nawet 100%, to jest bardziej niż pewne, że WHO z czasem zacznie sobie przypisywać inne kompetencje niezwiązane ze zdrowiem. Bo zwróćcie Państwo uwagę, że hasło zdrowie, ono jest tak obszerne, że do hasła zdrowie można wrzucić wszystko, absolutnie wszystko. Bo wszystko w jakiś sposób wiąże się ze zdrowiem. No, weźmy na przykład ruch drogowy. WHO może dojść do wniosku, że zbyt długie prowadzenie pojazdu sprzyja zmęczeniu kierowców. Zmęczenie? No, to już jest zdrowie. Czyli na przykład WHO może wprowadzić taki przepis, że kierowcy wolno prowadzić samochód tylko 4 godziny albo tylko 6 godzin.
Albo tylko 2 godziny, albo w ogóle mu nie wolno prowadzić samochodu, prawda? Przecież zwróćcie Państwo uwagę, jakie są teraz wymagania w zakresie czasu pracy dla kierowców tirów. No, kierowca tirów musi przez całą trasę określoną ilość godzin odpoczywać. Dlaczego na przykład WHO nie może narzucić tego samego kierowcom samochodów osobowych? Może i będzie to pięknie tłumaczyć zdrowiem. No, poda się jakieś do publicznej wiadomości jakieś statystyki, które będą mówić, że prawda, kierowca zmęczony to jest bardziej podatny na spowodowanie wypadku, a mniej zmęczony to jest lepszy i w związku z tym trzeba forsować tych mniej zmęczonych, więc na przykład po 2 godzinach każdy będzie mógł chciał zrobić postój, na przykład półgodzinny. Oczywiście to jakoś udokumentować, więc zaraz się do samochodów zacznie chipy dostawiać, jakieś takie rejestratory i tak dalej, i tak dalej. Kompletnie jest to niepotrzebne. Ale nie tylko na przykład kwestie transportowe, wszelkie inne. No, weźmy kwestię żywności. Wiemy dzisiaj, że państwa i międzynarodowe korporacje medyczne starają się wyrzucić z rynku medycynę naturalną. Ja o tym mówiłem w jednym ze swoich felietonów, żeby poznikały sklepy z herbatami naturalnymi, żeby ziołolecznictwo wyeliminować. W tym WHO też może pomóc albo przeszkodzić, jak kto woli, no bo wystarczy, że dojdzie tam ktoś do wniosku, że przecież nie ma sensu korzystać z herbat czy z jakichś mieszanek ziołowych, bo lepsza jest pigułka i może zostać wprowadzony ponad naszymi głowami zakaz używania tych konkretnych receptur ziołowych albo w ogóle ziół, albo w ogóle roślin. Prawda? No po co rwać rośliny? Jest to sprzeczne z zasadą ekologizmu. Niechże sobie rośliny same rosną, my ich nie wyrywajmy, a będziemy się faszerować chemią. WHO spokojnie może taki przecież przepis wydać, no bo cóż jej szkodzi. Sprawa dotycząca żywności. No, to już nie ma przecież problemu, żeby udowodnić, że żywność wchodzi w zakres naszego zdrowia. No to znowu mogą nam wydać polecenie odgórne zakazania na przykład wieprzowiny, to o czym mówi pan Bill Gates, zakazania na przykład jedzenia kurczaków, albo hodowli kurczaków, albo hodowli ryb, albo czegokolwiek innego, żebyśmy znowu musieli jeść chemię. Dowcip polega na tym, że te odgórne zarządzenia WHO mogą wkraczać w absolutnie każdą sferę naszego życia, bo każdą sferę można jakoś podpiąć pod zdrowie. No, na przykład sferę pracy. Można dojść do wniosku, że trzeba ograniczyć możliwości pracy dla ludzi, bo wtedy jak będą mniej pracować, to będą mniej zmęczeni, a mniejszy poziom zmęczenia pozytywnie wpływa na zdrowie, więc mogą zmniejszyć ustawowo czas pracy codzienny z 8 godzin do 7, albo z 7 do 6, albo z 6 do 4, albo w ogóle zakazać pracy na przykład. Że WHO rządzą sami komuniści, no, a komuniści nie lubią pracy, chociaż mówią, że są przedstawicielami ludzi pracy, więc możemy sobie to wyobrazić. Możemy sobie wyobrazić na przykład cały szereg różnych innych kuriozalnych wniosków, na przykład to, że Że w ramach walki o zdrowie jakiś naukowiec z WHO dojdzie do wniosku, że trzeba ograniczyć rodzinie budowanie więzów rodzinnych. No bo na przykład jeżeli taka matka nosi dziecko, to jest zmęczona, jak jest zmęczona, to źle jej to wpływa na zdrowie, więc na przykład można zakazać noszenia dzieci tam albo matkom, albo ojcom, albo wprowadzić na przykład taki przepis, że najpierw określoną ilość godzin musi nosić matka, potem określoną ilość godzin ojciec. Oczywiście to wszystko rejestrować jakimiś specjalnymi systemami i tak dalej, i tak dalej. WHO to jest organizacja sterowana przez socjalistów i komunistę, który stoi na jej czele, tego Etiopczyka, ja już nie pamiętam jego nazwiska, ale to paskudna postać. A socjalizm, jak wiadomo, to jest ustrój, w którym bohatersko się pokonuje problemy nieznane w żadnym innym ustroju. Te wszystkie problemy, o których ja mówię, które się zaczną, to są problemy nieznane w żadnym innym ustroju poza ustrojem socjalistycznym. Problemy, których nie było przez tysiące lat istnienia ludzkości, dopóki właśnie nie wymyślono socjalizmu, bo kiedy socjalizm wymyślono, to natychmiast problemy nieznane w żadnym innym ustroju się pojawiły i zaczęto je bohatersko pokonywać. Ja nie mówię tutaj o kreatywności urzędników WHO, ona będzie duża, bo kreatywność socjalistów w zakresie utrudniania nam życia jest ogromna. Już dziesiątki lat, od kiedy socjalizm istnieje, oni zawsze i wyłącznie zajmują się tylko tym, bo niczym innym nie umieją. Ale zwróćcie Państwo uwagę, jaki to będzie mechanizm. Otóż mechanizm będzie taki, że my staniemy się takimi, można powiedzieć, robotami, że będzie takie centralne zarządzanie na szczeblu ponadnarodowym, odnoszące się do tego, co ja mam jeść, co ja mam pić, ile czasu ja mam pracować, ile czasu ja mam odpoczywać i co gorsza, w jaki sposób ja mam myśleć. Bo zwróćcie Państwo uwagę, że WHO wprowadziło standardy wyrażania się na temat osób o odmiennych orientacjach. Doszli nawet kiedyś do wniosku, że jakby to powiedzieć, żeby mnie tutaj cenzura YouTube'owa nie wykluczyła, że no, kochający inaczej to są tak samo kochający jak kochający nie inaczej i w związku z tym nie jest to choroba, nie trzeba tego leczyć. No to co? No to następnym razem mogą na przykład uznać, że pedofilia albo zoofilia to też nie są choroby, też tego nie trzeba leczyć, bo przecież w chorych umysłach tych pseudonaukowców wszystko może powstać. Ale wróćmy do tego mechanizmu centralnego zarządzania każdym człowiekiem. Otóż to jest milowy krok właśnie do tego, żeby powstało ponadnarodowe ciało mogące zarządzać każdym człowiekiem. No bo przecież, proszę Państwa, jeżeli będą dyrektywy WHO mówiące na przykład na temat tego, ile nam wolno jeść, co nam wolno jeść, co nam wolno pić, czego nam nie wolno pić, ile musimy odpoczywać, ile musimy, prawda, przebywać gdzieś tam na świeżym <laughs> powietrzu, ile nie na świeżym powietrzu, a do tego to przecież dojdzie, to natychmiast trzeba będzie wprowadzać jakieś mechanizmy kontrolne.
A więc na przykład chipy. Chipy, które będą badać na bieżąco poziom cukru, czy glutaminianu, czy cholesterolu we krwi i na bieżąco raportować do jakiejś bazy. Albo na przykład krokomierze przymusowe, żeby każdy obywatel musiał dziennie wykonać ileś tam kroków. Albo lokalizatory, które by porównywały mapę jakichś tam miejsc wypoczynkowych albo miejsc ze świeżym powietrzem z lokalizacją człowieka, żeby można było sprawdzić, czy on wywiązuje się z dziennej normy dotyczącej ilości kroków, które musiał zrobić na świeżym powietrzu nad jeziorem gdzieś tam. A jeśli nie, to zaraz będzie kara. Państwo, którzy czytaliście taką powieść Orwella, Rok 1984, być może zwróciliście uwagę na taką scenę, jak ten główny bohater tam włącza telewizor rano, bo telewizor mu przykazano włączyć, de facto telewizor się sam włączał i była pora gimnastyki. I ponieważ on się ociągał z gimnastyką, no to zaraz w tym telewizorze głos do niego krzyczał tam po nazwisku gimnastyka, więcej przysiadów, więcej pompek i tak dalej, i tak dalej. I to samo może być w WHO. To samo może zrobić biurokracja z WHO, bo biurokracja z WHO, wbrew temu co mówi, ona nie dba o zdrowie, zdrowie ma w nosie, ona dba o kontrolę ludzi, o centralne sterowanie każdym z nas. Rząd wysyła swoich światłych przedstawicieli do Szwajcarii na rozmowy z przedstawicielami WHO i wszystko pokazuje, że rząd zgodzi się na zmianę warunków członkostwa w WHO i ta zmiana warunków będzie właśnie zbliżona do tego, o czym mówiłem na początku. To znaczy, że co prawda my jesteśmy gospodarzami w naszym kraju, ale niczego nie możemy zrobić bez zgody WHO. Wprawdzie my jesteśmy gospodarzami w naszym kraju, ale musimy się podporządkowywać wszystkim dyrektywom WHO i co więcej, płacić za to jeszcze ogromne pieniądze. Tak to niestety wygląda. Proszę Państwa, akces do WHO na nowych warunkach może być najgorszym, co spotkało Polaków w ich ponad tysiącletniej historii. Mam nadzieję, że to szaleństwo zostanie zatrzymane. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.